Witamy na kanale Grat Plus.
Siemanko.
Dzisiaj sprawdzamy, co gubią ludzie w Olsztynie na plaży. Ponownie wróciliśmy na plażę miejską, tutaj właśnie w Olsztynie, jak wspomniałem.
Tak, będziemy sprawdzać trzy plaże. Tutaj właśnie są, właśnie jak wspomniałeś, Osirowska, jest dalej plaża miejska. No i tutaj właśnie wokół się ciągną bary. Może coś ludzie pogubili, także lecimy już sprawdzić.
Oglądajcie! Szykujemy sprzęcik, kawka i na poszukiwania.
O, pierwszy sygnał. Jest spinka do włosów.
Takie cudo. Za pierwszy rzut chciałem powiedzieć. <laughs> Pierwszy coś.
O, jest dwójeczka dzisiaj pierwsza. Zaraz po spince, kilka metrów dalej. No i lecimy dalej.
Pierwsza moneta dzisiaj u mnie. Z wody będą to 2 grosze. 90 rok. Sygnał 63.
Tu już widać, że stara moneta jeszcze w glinie siedziała. Co my tu mamy? O, perełka wypadła. 75 rok, dwójeczka. Trochę tu przeleżała.
Kolejna monetka. Również 2 grosze. 2005 tym razem.
Inny sygnał. O, co tu wypadło? Jeden grosz. Hm. Co to za monetka? 49. Tak, tak. No, fajna monetka. Jeden grosik. O.
Coś wypadło na wierzchu. Aha. Taki coś.
O, groszek. Groszek na plaży wypadł. Ale jaja. Moneta przed chwilą wypadła, 49, perełki. I mamy groszek. Elegancko. Takie fanty tutaj. Jak pierwszy raz tutaj byliśmy, to tam jeszcze feningi wypadały <laughs> przy jeziorze. No i fajnie, elegancko.
W taki sposób udało mi się wyciągnąć sito z wody. No i mam. O, jakie ładne. 5 groszy. Słuchajcie, 5 groszy, to są jeszcze sygnały. Przytrzymam je sobie, tak. Już czyścimy. Taka piąteczka. 49. Konrad też podobną, ale on chyba grosza wyłowił. Znaczy to było już w piachu, ja to mam z wody, ale to będzie do kompletu. Grosz i piątka.
O, tu mamy guzik. Przypadkowo wyszedł. Ale coś tu jeszcze jest. I mamy tym razem grosza.
A, tylko coś takiego.
No i tym razem dwudziestka. Kolejny sygnał. I co tu będzie? O! O, co to jest? Myślałem, że moneta taka duża. Ale to jakiś jednak podkładka chyba tylko.
I guzik dzisiaj wypadł pośród tych wszystkich kamieni, drobnostek. Ładny tutaj, zobaczcie, z takim zdobieniem. Lecimy dalej.
O! Złotóweczka wpadła. Sygnał 50 dawała. No już trochę zjechana. Bo z 94 roku. No i elegancko.
Kolejna moneta. Tym razem 50 groszy, współczesna, już tak mocno skorodowana.
Mamy kolejnego grosza. No i lecimy dalej. O, na samym wierzchu ktoś zgubił klucz. Nie wiem, czy mnie było słychać właśnie. Teraz za mną kład jechał, no ale widać, o, wypadł klucz. Od jakiegoś domku może, nie wiem, szatni. No, jeśli ktoś z Olsztyna zgubił właśnie ten klucz, możecie do nas napisać, kontakt jest w opisie. To umówimy się i oddamy.
Teraz kopię takie starsze sygnały w kępkach trawy. Tu chyba nikogo nie było, bo widać, że jest dużo sygnałów. O, jest kolejna monetka. Jeden grosik. O, kolejna zgubiona rzecz. Już raczej wyrzucona. Się skończyła i ktoś wyrzucił. O, takie szkło sobie leży na piasku. No, ktoś by ustał, to nie fajnie by było. Zabieramy. O, tym razem zawleczka. Już po raz któraś tu dzisiaj. O, jest kolejny guzik dzisiaj. Przed chwilą widziałem Kamilowi fajny wypadł. A mi razem coś takiego. Nie wiem, czy to guzik nawet jest. Chyba guzik, tak. I robimy podsumowanie dzisiejszego wypadu. No wiadomo, było trochę śmieci, jak to na plaży. No i nawet fantów też trochę posypało. Nie byliśmy aż tak długo, no ale wypadł klucz. Jakby ktoś zgubił z Olsztyna, może na nas napisać, to oddamy. Są monetki polskie. Kilka złotych wypadło. No i nawet stare monetki, PRL-ki. 1 grosz, 5 groszy, 2 złote. No i tutaj nawet fant dnia. Groszek niemiecki na plaży. Bardzo się zdziwiłem, jak to wypadło. No ale na tej plaży właśnie takie wchodzą stare rzeczy. W poprzednich odcinkach jak byliśmy, też były właśnie PRL-ki, marki stare, fenole. Także warto odwiedzać takie plaże. Poszukiwania na plaży miejskiej w Olsztynie już zakończone. Jak widzieliście, trochę posypało. Byliśmy nie za długo, około, nie wiem, z półtorej godziny jakoś.
Dokładnie.
Na pewno jeszcze tutaj zawitamy.
No i tak jak robiliśmy podsumowanie ogólnie, jak Konrad wykopał tego groszka, no to tak też zaskoczenie troszkę, ponieważ detektoryści tutaj na pewno są, a no nie trafili na ten guzik. Trochę monet było, jak widzieliście na podsumowaniu, my już kończymy. Wrócimy tutaj na pewno. Zapraszamy do komentowania, lajkowania, subskrypcji naszego kanału i do zobaczenia w następnych odsłonach. Cześć, trzymajcie się.
Cześć!